No dobrze, witajcie. Kolejny dzień. Wczoraj zdjęliśmy wannę z tyłu, więc teraz będziemy rozbierać przód samochodu. Ale najpierw wyjedziemy sobie, umyjemy ten syf z baku i z ramy. Trzymajcie kciuki. Zaczęliśmy to czyścić powietrzem sprężonym. Wydłubaliśmy mnóstwo. Grubo tam jest. Żeby zużyć jak najmniej wody, to zrobimy część pracy na sucho. To łatwiej będzie odchodzić. No dobrze, oczyściliśmy ramę sprężonym powietrzem. Pokazały nam się ta dziura. Nam się pokazała. I ta. W każdym razie defik cały czas jeździ. Żona analizuje.
Dziury, panie, dziury. Wszędzie dziury.
Żona, możliwe, że trzeba będzie kupić nową ramę. Że nieopłacalne będzie naprawianie tej.
Aha. Do pracy rodacy.
Tyłu już nie ma. Wielu kawałków ramy też nie ma. Bardzo dużo wżerek mamy takich. Teraz wjeżdżamy. I nie wiadomo, kiedy wyjedziemy. Przyjemnie się jeździ takim pojazdem na pewno. Słyszymy, jak pompa pracuje. Płynie paliwo do silnika.